Cisza w kancelarii była gęsta jak mgła. Nikt nie chciał pierwszy odezwać się do notariusza. Anna patrzyła w okno, jakby za szybą mogła znaleźć coś, czego nie miała w sobie – spokój. Ojciec siedział obok, opierając się ciężko o krzesło, z rękami splecionymi na kolanach. Matka poprawiała torebkę raz po raz, nie patrząc na córkę. Pani Anna Nowak? Zapytał notariusz. Czy potwierdza pani zrzeczenie się swojej części na rzecz nabywcy? Potwierdzam, odpowiedziała cicho. Zamarli. Ojciec odwrócił głowę powoli, jakby nie usłyszał dobrze. Co takiego? Wybuchł w końcu. Ty sprzedałaś? Matka zbladła. Komu? Kiedy? Dlaczego? Anna wstała. Wyciągnęła dokumenty z torebki i położyła na stole. Nikt mnie nie pytał, kiedy robiliście remont. Nikt mnie nie zaprosił, kiedy podejmowaliście decyzję o babcinym domu. Nigdy się nie dołożyłaś. Pamiętasz, mamo? To teraz też nie muszę. Ale to... Bez słowa, przerwała jej siostra, która właśnie weszła, zdyszana, jakby wiedziała, że coś się dzieje. A sprzedałaś komuś obcemu nasz dom? Anna spojrzała na nią prosto w oczy. Nie wasz, mój też. Do wczoraj. Dom na Mazurach stał pusty od śmierci babci. Stare drewno skrzypiało, wilgoć wchodziła w mury. Ale dla rodziny to było coś więcej niż budynek. To było wspomnienie dzieciństwa, wakacji korzeni. Dla Anny to było tylko miejsce, gdzie kazano jej być cicho, kiedy mówiła za dużo. Ojciec próbował się opanować, ale jego głos pękał. Jak mogłaś to zrobić? Lata mówiliście, że nie mam prawa głosu. To w końcu zrozumiałam. Ale przecież... Zaczął. Tato, wystarczy. Ta decyzja była moja. I była przemyślana. Na korytarzu urzędu zapadła cisza, gdy podpisano ostatni dokument. Kupiec podał rękę, grzecznie, nieświadomy dramatu. Rodzina nie podała ręki nikomu. Anna wyszła pierwsza. Na zewnątrz padał lekki deszcz. Ale dla niej był jak oczyszczenie, bo pierwszy raz od dawna to ona wybrała. Deszcz przybrał na sile, ale Anna nie przyspieszyła kroku. Każda kropla na twarzy była jak pytanie, na które odpowiedź znała tylko ona. Za jej plecami drzwi urzędu się otworzyły. Stój! Głos ojca przeciął powietrze jak piorun. Obróciła się powoli. Zobaczyła jego sylwetkę na tle wejścia. Ramiona napięte, twarz ściągnięta gniewem. Matka i siostra szły za nim, ale nie mówiły nic. Ty naprawdę myślisz, że tak po prostu to zostawimy? Zapytał, podchodząc bliżej. Ja niczego nie zostawiam, odpowiedziała. Ja właśnie coś zamknęłam. Sprzedałaś to, co budowali nasi rodzice. A mnie zbudowaliście wy? Zapytała cicho. Matka zadrżała. Anna! Przez całe życie byłam dla was dodatkiem.
Nie członkiem. To nieprawda, odezwała się w końcu siostra. Naprawdę? A kto mnie zapraszał do rozmów, kiedy planowaliście sprzedaż działki? Albo zmiany w testamencie? Milczenie. W aucie, w drodze do domu matka płakała. Ojciec milczał. W radiu leciały wiadomości, ale nikt ich nie słuchał. Siostra zerknęła na ekran telefonu. Wiadomość od męża. Co się dzieje? Mama płacze. Nie odpisała. Anna wróciła pieszo do mieszkania. Małego, skromnego, ale własnego. W korytarzu zdjęła płaszcz, usiadła na krześle i wzięła głęboki oddech. Zrobiłam to. Myśl ta była jak ciepło po długim chłodzie. Tymczasem w domu rodzinnym burza dopiero się zaczynała. Ojciec wyjął z szuflady stary testament babci. Przeczytał go jeszcze raz. Miała prawo, ale powinna była uprzedzić? Matka była blada. Jak my ją uprzedzaliśmy? Siostra usiadła w kuchni. A jeśli kupiec to deweloper? Zburzy dom i postawi apartamenty, powiedział ojciec z goryczą. Po nas zostanie parking. Nikt nie spał tej nocy. Nie z powodu dokumentów. Z powodu słów, których nie da się cofnąć. Telefon zadzwonił o szóstej rano. Anna nie odebrała. Wiedziała, że to matka. Albo siostra. Albo ktoś, kto chciał, by cofnęła coś, czego już nie dało się cofnąć. Zamiast tego wstała, zaparzyła kawę i otworzyła stary album. Zdjęcia z Mazur, lato dziewięćdziesiąt osiem. Na jednym siedzi sama na pomoście, daleko w tle. Rodzina na pierwszym planie. Tak zawsze było. W tym samym czasie siostra Anny, Magda, siedziała przy stole w kuchni z ojcem. To nie chodzi tylko o dom, tato. Ona się odcięła. Bo ją zawiedliśmy, powiedziała cicho matka, wchodząc z kubkiem herbaty. Ojciec spojrzał na nią ostro. I co teraz? Będziemy przepraszać, że się starałem ją czegoś nauczyć? Tato, ona była zawsze uparta. Zamykała się w sobie. Jak dziecko. Może dlatego, że nigdy nie czuła się wysłuchana. Słowa Magdy zawisły w powietrzu. Może ona miała dość życia w cieniu? Anna wyszła na spacer. Chciała oddychać, nie analizować. Ale wspomnienia same ją dogoniły. Dlaczego nie możesz być jak Magda? Słyszała w głowie głos ojca. Ona się stara, pomaga, inwestuje w rodzinę. I to zdanie, które padło po raz pierwszy, kiedy miała piętnaście lat. Nigdy do niczego się nie dołożyłaś. Odtąd stało się refrenem. Każda decyzja mocno kwestionowana. Każde marzenie oceniane. Wieczorem Magda przyszła do niej niespodziewanie. Z parasolem, przemoknięta od wiatru. Możemy porozmawiać? Zapytała zza drzwi. Anna wpuściła ją bez słowa. Usiadły przy stole. Nie przyszłam, żeby cię przekonać. Więc po co? Żeby zrozumieć. Anna patrzyła długo. I po raz pierwszy, naprawdę pierwszy, tata zaczęła mówić. Od czego to się zaczęło? Zapytała Magda cicho. Anna wzięła głęboki oddech. Spojrzała na parę dłoni splecionych przed sobą. Od zawsze. Od tego, że ty byłaś tą rozsądną, a ja bał emocjonalną. Od tego, że kiedy płakałam, mówiono, przestań przesadzać. A kiedy milczałam, czemu jesteś taka zamknięta?
Magda nie przerywała. Pierwszy raz słuchała naprawdę. Kiedy babcia umarła, wszystko we mnie pękło. Bo ona jedyna pytała, co czuję. Nie tylko co zrobiłam, co kupiłam, ile zarobiłam. My nie wiedzieliśmy, szepnęła Magda. Bo nie pytaliście. Anna wstała, podeszła do półki i zdjęła zeszyt. To jest mój dziennik z tamtego lata. Zanim babcia odeszła. Zanim zapadła cisza, której nikt nie próbował przebić. Podała go siostrze. Magda przewróciła kilka stron. Daty, rysunki, fragmenty rozmów. I to zdanie powtarzające się raz po raz. Nie jestem częścią tego domu. Dlatego sprzedałaś? Zapytała. Dlatego, że już nie chciałam walczyć o coś, co nigdy nie było moje. Po rozmowie Anna została sama. Czuła, że coś się odblokowało. Nie na zewnątrz, tam wciąż burza. Ale w środku to pierwszy raz cisza, która nie bolała. Tymczasem Magda wróciła do rodziców. Ojciec siedział przed telewizorem, matka zasnęła w fotelu. Po raz pierwszy nie powiedziała nam rozmawiałyśmy. Po raz pierwszy milczenie miało sens. W jej głowie brzmiały słowa siostry. Nigdy nie pytaliście, co czuję. I wiedziała, że coś się zmieniło. Nie w decyzji Anny, ale w niej samej. Tablica E sprzedane zawisła na bramie trzy dni później. Metalowe litery błyszczały w słońcu, jakby ogłaszały wyrok. Ojciec przyjechał pierwszy. Zatrzymał się przed furtką, jakby nie mógł uwierzyć. Dom babci, jego dom z dzieciństwa. Teraz już nie ich. Zadzwonił do matki. Już zaczynają. Zdejmują rolety. Developer? Zapytała. Nie wiem, ale mają plany. Widziałem papiery w urzędzie. Anna siedziała w pracy, przeglądając dokumenty, gdy telefon zawibrował. Kupiec rozpoczął remont. Wiadomość od urzędu. Nie drgnęła. Nie poczuła żalu. Nie tym razem. Wiedziała, że dom nie był już dla niej miejscem. Był wspomnieniem ciężaru. Teraz był przestrzenią dla kogoś innego. W domu rodzinnym atmosfera zgęstniała. Ojciec nie odzywał się przez całe popołudnie. Matka krzątała się nerwowo, jakby coś dało się jeszcze poskładać. Magda w końcu powiedziała, to się dzieje, nie zatrzymamy tego. Nie chodzi o to, że sprzedała, powiedział ojciec. Chodzi o to, że odeszła. Na dobre. Może trzeba było wcześniej zapytać, czy w ogóle była z nami. Anna wróciła do domu późno. W skrzynce czekała na nią kartka od kupca. Dziękuję za szybką transakcję. Dom ma potencjał. Planuję go odnowić, nie burzyć. Zamknęła oczy. Nie chodziło o dom. Chodziło o decyzję. Pierwszą, która była naprawdę jej. Anna wysiadła z autobusu o świcie. Mgła unosiła się nad łąkami, jakby ziemia jeszcze nie była gotowa, by odsłonić przeszłość. Szła drogą gruntową, którą znała na pamięć. Z każdą kolejną krokwią zbliżała się do czegoś, co kiedyś bolało, a dziś było tylko cichym wspomnieniem. Dom babci stał wciąż na swoim miejscu, ale już bez firanek, bez skrzypiącego dzwonka. Bez niej. Zatrzymała się pod jabłonią. Tą samą, pod którą babcia zawsze stawiała ławkę, gdzie czytała jej bajki i dawała schowane cukierki.
Siadła na trawie. Nie płakała. Nie musiała. To nie był czas na łzy. To był czas na żegnanie się po dorosłemu. Z daleka słychać było głosy robotników. Anna nie podeszła bliżej. Nie chciała oglądać demontażu czegoś, co i tak już było rozebrane w jej sercu dawno temu. Z kieszeni wyjęła stary kamyk. Ten, który babcia podarowała jej na szczęście. Mały, gładki, w kolorze popiołu. Położyła go pod drzewem i wyszeptała: Dziękuję za to, że byłaś światłem, kiedy wszyscy gasili mnie w środku. Potem odwróciła się i odeszła, bez patrzenia za siebie. Na przystanku autobusowym była tylko starsza kobieta z torbą pełną warzyw. Spojrzała na Annę, uśmiechnęła się lekko. Wracasz do domu? Anna spojrzała gdzieś dalej. Właśnie z niego wychodzę. Tego dnia nie zadzwoniła ani do Magdy, ani do rodziców. Nie z potrzeby oddzielenia się, ale z potrzeby ciszy, bo niektóre pożegnania nie wymagają słów, tylko odwagi, by odejść, nie czując winy. Zapach kawy rozchodził się po kuchni, ale nikt jej nie pił. Ojciec siedział przy stole, patrząc przez okno. Matka obierała jabłko cienkimi paskami, które spadały bezgłośnie na deskę. Magda przyszła później. Zajęła miejsce naprzeciwko. Bez słowa. Była tam, powiedziała w końcu. W domu? Zapytała matka. Tak. Ojciec zacisnął usta. I co? Próbowała coś naprawić? Magda pokręciła głową. Nie, ona się pożegnała. Przez chwilę słyszano tylko tykanie zegara. Ten sam od lat. Od czasu, gdy Anna miała jeszcze warkocze i chodziła po kuchni w skarpetkach babci. My ją wypchnęliśmy, powiedziała cicho matka, mówiąc jej, że nigdy nie daje, a przecież dawała najwięcej. Ojciec nie odpowiedział. Zamiast tego sięgnął po gazetę, ale jej nie otworzył. Jakby chciał się schować za czymś, co nie mówiło prawdy. Magda wyjęła dziennik Anny, ten sam, który pokazała jej kilka dni temu. Przeczytałam wszystko. I co tam jest? Zapytał ojciec z lekką drwiną. Historia dziewczyny, która przez całe życie próbowała zostać zauważona. I której powiedziano, że jej obecność nic nie znaczy. Cisza była jak mur, ale już nie taki, który oddziela. Taki, który każe spojrzeć w lustro. Musimy z nią porozmawiać, powiedziała matka. Nie po to, by ją przekonywać. Po to, by po raz pierwszy słuchać. Ojciec spojrzał na nią. Zmęczony, ale jakby złamany w inny sposób. A jeśli nie odbierze, to znaczy, że jeszcze nie jest gotowa. Ale przynajmniej my w końcu jesteśmy. Koperta była zwykła. Bez znaczka, bez nazwiska nadawcy. Tylko jej imię. Pisane ręką, którą znała od zawsze. Anna trzymała ją przez kilka minut, zastanawiając się, czy więcej odwagi wymagało przeczytanie jej, czy wrzucenie do kosza. W końcu usiadła przy biurku. Otworzyła ostrożnie, jakby każde słowo mogło eksplodować. Anno, nie wiem, czy przeczytasz. Nie wiem, czy powinnam pisać. Ale po raz pierwszy nie chodzi o to, co powinno się zrobić. Tylko o to, co muszę. Muszę powiedzieć, że cię widzę.
Że widzę cię teraz dorosłą, silną, taką, której nigdy nie pozwoliliśmy być sobą. Że przepraszam, choć wiem, że to nie naprawi niczego. Zawsze łatwiej było mówić o rachunkach, obowiązkach, o tym, kto co wnosi. Nigdy nie nauczyliśmy się mówić o emocjach. To nie jest prośba o powrót. To jest drzwi. Otwarte. Mama. Anna czytała list trzy razy. Za każdym razem w ciszy, jakby słowa w końcu odnalazły drogę do miejsc, które latami były zakopane. Nie płakała, ale oczy zaszły mgłą. Nie dlatego, że przebaczyła, nie dlatego, że zapomniała, ale dlatego, że po raz pierwszy poczuła, że ktoś spróbował do niej dojść. Wzięła kartkę papieru. Napisała tylko jedno zdanie. Dziękuję, ale jeszcze nie wiem, co dalej. Włożyła do koperty. Bez adresu. Tylko jedno słowo. Mama. Nie wysłała jej od razu. Położyła na półce. Bo nie wszystko musi być natychmiastowe. Niektóre rzeczy muszą dojrzeć. Tak jak ona. List przyszedł trzy dni później. Mała koperta, pismo znane od dziecka. Ojciec znalazł ją w skrzynce i podał matce bez słowa. Siedziała wtedy przy stole, obierając ziemniaki, jakby próbując przykleić codzienność na pękniętym życiu. Otworzyła ostrożnie. Zadrżały jej palce. Dziękuję, ale jeszcze nie wiem, co dalej. Tylko jedno zdanie. Ale w tych kilku słowach było więcej, niż usłyszeli od niej przez całe lata. Ojciec patrzył na kartkę przez ramię. To znaczy, że nie chce rozmawiać. To znaczy, że nie wie, czy może. Odpowiedziała matka cicho. Magda przyszła wieczorem. Spojrzała na matkę, która trzymała kartkę jak relikwię. To nie nie, powiedziała Magda. To jeszcze nie. I to wystarczy. W nocy ojciec długo siedział w garażu. Wyciągnął pudełko ze starymi zdjęciami. Znalazł jedno, Anna na rowerze, mała uśmiechnięta z rozwianymi włosami. Obok stała Magda. I on, z ręką na ramieniu tylko jednej z córek. Patrzył długo. W końcu odłożył zdjęcie i zamknął pudełko. Nie ze złości, z żalu. Anna w tym czasie siedziała na balkonie. W dłoni kubek z herbatą, na kolanach koc. Myślała o liście, który nie miał pytań. Nie miał też odpowiedzi. Tylko przestrzeń. Tę samą, której zawsze jej brakowało. I choć nie wiedziała, co dalej, wiedziała jedno. Nie była już sama. Sklep był zwyczajny. Mały spożywczak przy rogu ulicy, ale to właśnie tam los postanowił splatać nici, które wydawały się zerwane. Anna stanęła w kolejce z paczką makaronu i butelką soku. Za nią weszła Magda. Z wózkiem, z siatkami, z roztargnieniem wypisanym na twarzy. Zatrzymała się. Zamarła. Anna odwróciła się powoli. Ich spojrzenia spotkały się bez ochrony.
Bez ostrzeżenia. Cześć, powiedziała Magda cicho. Cześć, odpowiedziała Anna. Stały tak chwilę w ciszy. W tle słychać było brzęk kas fiskalnych i rozmowy klientów. Ale między nimi był inny dźwięk, niewypowiedzianego. Jak się masz? Zapytała Magda, gdy przeszły razem do alejki z nabiałem. Dobrze, pracuję. Myślę, dużo. Ja też. Zatrzymały się przy lodówce. Magda odwróciła się do siostry. Przeczytałam twój list. Nie był po to, by zaczynać rozmowę. Ale ją zaczął, we mnie. Z kasą ruszyły razem. Nie planowały, nie uzgadniały. Po prostu wyszły. Na zewnątrz usiadły na ławce. Ten sam wiatr co zawsze, ale inny ciężar w sercu. Tata zmienił się. Milczy więcej. On zawsze mówił głośno, gdy czuł się bezbronny. Nigdy tego nie rozumiałam, powiedziała Magda. Ja też nie. Do niedawna. Nie padły wielkie słowa. Nie było łez. Było coś ważniejszego. Cisza, która nie bolała, bo była dzielona. Magda pożegnała się lekko, jakby nie chciała niczego wymuszać. Anna patrzyła za nią długo. I po raz pierwszy od dawna poczuła, że coś wraca. Nie wszystko, ale coś prawdziwego. Most nie powstaje od razu. Najpierw jest krok, potem drugi, a potem decyzja, że warto przejść przez coś, co kiedyś było przepaścią. Anna wróciła do domu z siatką pełną drobiazgów. Ale to nie zakupy zostawiły ślad. To rozmowa. Krótka. Prawdziwa. Wieczorem usiadła przy laptopie. Otworzyła nową wiadomość e-mail. Temat zdjęcie. Treść. Znalazłam to dziś rano. Rok dziewięćdziesiąt osiem. Babcia, my i ten stary rower. Może pamiętasz. Dołączyła zdjęcie. Bez oczekiwań. Bez żądań. Po prostu most. Magda otworzyła maila późno w nocy. Uśmiechnęła się. Zdjęcie. One dwie, babcia, jabłoń w tle. Odpisała. Pamiętam. To był dzień, kiedy nauczyłaś mnie jeździć bez rąk i powiedziałaś, nie musisz patrzeć na wszystkich. Tylko przed siebie. Anna przeczytała odpowiedź kilka razy. Potem wybuchnęła cichym śmiechem. Nie z ironii, z wdzięczności, bo choć tyle razy ją wyciszano, dziś jej słowa ktoś zapamiętał. Ojciec zauważył zmianę. Magda była inna, bardziej obecna, mniej osądzająca. Nie pytał od razu, ale czuł. Coś się dzieje? Zapytał wieczorem przy kolacji. Może most, odpowiedziała Magda. Nie pytał więcej, ale pierwszy raz od dawna nie zszedł pierwszy od stołu. Późnym wieczorem Anna usiadła na balkonie. Patrzyła na światła miasta. Nie wszystko było naprawione, ale coś się zaczęło. Nie rozmowa, nie pojednanie, budowanie.
Dzwonek do drzwi zabrzmiał niespodziewanie. Anna spojrzała na zegarek jedenaście dwanaście. W sobotę. Nie spodziewała się nikogo. Otworzyła ostrożnie. Na progu stał jej ojciec. Trzymał czapkę w dłoni, jakby szukał w niej słów. Nie uśmiechał się, ale nie było w nim gniewu. Mogę? Zapytał tylko. Kiwnęła głową. Usiadł na krześle w kuchni. Oparł dłonie na kolanach. Milczenie było ciężkie, ale inne niż kiedyś. Niepełne ocen. Pełne wagi. Przyszedłem, bo nie umiem pisać takich listów jak twoja matka. I chyba za długo milczałem. Anna nie odpowiedziała. Czekała. Oglądałem stare zdjęcia. I zobaczyłem siebie. Z jedną ręką na Magdzie, z drugą pustą. Zawsze myślałem, że cię chronię. A chyba cię zostawiłem. Jego głos zadrżał, ale mówił dalej. Nie przyszedłem, żeby cofnąć czas, ani żeby ci mówić, co czujesz. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że mnie też boli. To jak cię nie widziałem. Anna spojrzała na niego uważnie. Nie był już mężczyzną, którego się bała. Był kimś, kto też się zgubił. To nie wystarczy, tato. Wiem, ale dobrze, że przyszedłeś. Przy herbacie rozmawiali. Nie o domu. Nie o winie. O tym, że kiedyś zabrał jej zeszyt i go nie oddał. O tym, że nie zauważył, jak pisała wiersze pod stołem. O tym, że w niedzielę wolał ciszę niż rozmowy. Ślady. Zostawione na niej. Na nim też. Ale dziś nie chodziło o to, by je wymazać. Chodziło o to, by wreszcie je zobaczyć. Gdy wyszedł, Anna długo patrzyła na drzwi. Nie czuła ulgi. Nie czuła też bólu. Czuła coś rzadkiego, czego brakowało jej całe życie. Prawdę. S M S przyszedł wieczorem. Od Magdy. Krótki, prosty. Mama zaprasza na obiad. W niedzielę. Bez oczekiwań. Tylko nasza trójka. Anna czytała wiadomość długo. Słowo po słowie. Zaprasza. Nie, chcę, żebyś przyszła. Nie było nacisku. Była przestrzeń. W niedzielę słońce świeciło łagodnie. Nie obiecywało niczego, ale też nie groziło burzą. Anna wzięła tramwaj. Nie samochód. Chciała mieć możliwość zawrócenia, ale nie zawróciła. Drzwi otworzyła matka. Starsza niż Anna ją zapamiętała. Albo może no pierwszy raz widziana bez filtra złości. Cześć, kochanie, powiedziała miękko. Uścisk był niepewny, ale był. W kuchni pachniało tak samo jak kiedyś. Zupa ogórkowa, kompot z rabarbaru, smaki dzieciństwa. Ale dziś nie było przy stole żadnego czemu nie pomagasz. Nie było porównań. Była cisza. I jedzenie, i obecność. Tata mówił, że był u ciebie, zaczęła matka. Anna kiwnęła głową. Był. Wrócił inny. Magda nalała herbaty. My wszyscy jesteśmy inni. Po obiedzie przeszły do salonu. Matka wyjęła stary album. Nie po to, by wspominać z nostalgią, ale by pokazać. Zobacz, tu byłaś zawsze. Anna przewracała strony.
Na wielu zdjęciach rzeczywiście była w tle. Cisza w jej oczach. Oczy w cieniu. Wtedy cię nie widzieliśmy, przyznała matka. Ale dziś widzimy. Nie było łez. Nie było cudów. Był dom. Był stół. Były trzy kobiety, które kiedyś nie umiały ze sobą być. Dziś tam zaczęły. Poranek był jasny, nieoślepiający. Taki, który zapowiada dzień bez ciężaru. Anna obudziła się wcześniej niż zwykle. Bez powodu. Po prostu bez lęku. Usiadła przy biurku, otworzyła stary zeszyt, ten, który miała kiedyś schowany w szufladzie pod książkami z fizyki. Zaczęła pisać. Nie o przeszłości. O teraz. O tym, jak herbata smakowała lepiej, gdy nikt nie patrzył z wyrzutem. O tym, jak uścisk matki, choć niepewny, nie był już pusty. O tym, jak milczenie z Magdą nie bolało, było wspólne. Zadzwonił telefon. Imię Magda. Cześć. Cześć. Mama pytała, czy nie chciałabyś może wpaść w piątek. Zrobimy kluski z makiem. Anna się uśmiechnęła. Dobrze, ale tylko jeśli to nie próba naprawiania wszystkiego przez jedzenie. Obiecuję. Tylko kluski i może trochę śmiechu? Po rozmowie wyszła na spacer. Miasto tętniło jak zwykle, ale dziś jej kroki były spokojne. Przechodząc obok szkoły podstawowej, zobaczyła dziewczynkę siedzącą na murku. W ręku miała zeszyt. Pisała, z głową pochyloną, z dala od grupy. Anna się zatrzymała. Spojrzała. Uśmiechnęła się do siebie. Nie podeszła. Nie trzeba było. Wiedziała, że ta dziewczynka może też kiedyś odnajdzie światło. Bo światło to nie coś, co przychodzi z zewnątrz. To coś, co w końcu przestajesz gasić w sobie. Dom to nie adres. Nie metry kwadratowe. To nie nazwisko na skrzynce pocztowej. Dom to miejsce, gdzie nie musisz udowadniać, że zasługujesz na miłość. Anna wróciła z pracy późnym popołudniem. W kuchni postawiła torbę z zakupami. Na stole pocztówka. Od Magdy. Zdjęcie Mazur. Widok tej samej jabłoni. Myślałam, że cię to zasmuci. Ale może teraz przypomni też coś dobrego. Odwróciła kartkę. Nic więcej. Ale to wystarczyło. Wieczorem zadzwonił dzwonek. Matka. Z bukietem ziół. Pomyślałam, że może do herbaty. Wejdź, powiedziała Anna. Usiadły przy stole. Zaparzyły napar. Nie mówiły od razu. Bałam się, że cię straciliśmy, powiedziała matka w końcu. A ja bałam się, że nigdy mnie nie mieliście, odpowiedziała Anna. Obie miały rację. I obie dziś miały też siebie. Po wizycie Anna została sama. Ale samotność nie była już ciężarem. Była wyborem. Była spokojem. Otworzyła okno, wpuściła wieczorne powietrze. Spojrzała na mały kamyk, który znów miała na parapecie. Ten sam, który zostawiła pod drzewem. Okazało się, że Magda go zabrała i oddała. Bez słowa. Bo niektóre rzeczy wracają, gdy jesteśmy gotowi. Anna napisała w dzienniku jedno zdanie. Nie zawsze musisz wracać do domu. Czasem wystarczy zbudować go w sobie. I zamknęła zeszyt. Z uśmiechem.
Minęło sześć miesięcy. Wiosna wróciła, cicha, nienachalna. Jakby pytała, czy może zostać. Anna nie zmieniła się diametralnie. Wciąż piła herbatę z tym samym miodem, wciąż pisała w tym samym zeszycie, ale coś w niej przestało być spięte. W piątki odwiedzała matkę. Bez obowiązku. Bez planu. Czasem piekły ciasto, czasem milczały. Ojciec wciąż mówił mało, ale jego obecność była spokojniejsza. Kiedyś dominował. Teraz słuchał. Pewnego popołudnia Magda zaprosiła Annę do szkoły, gdzie pracowała. Mam grupę dziewczyn, które piszą. Nie są łatwe, ale są jak ty kiedyś. Ciche, w tle. Anna wahała się, ale poszła. Sala była mała. Tablica zabrudzona kredą. Na ławkach zeszyty, długopisy, niedojedzone jabłka. Dziewczyny spojrzały na nią nieufnie. Kim pani jest? Zapytała jedna z nich. Anna uśmiechnęła się lekko. Kiedyś byłam taka jak wy. Niewidzialna. Ale dziś widzę siebie. Opowiedziała im historię. Nie o sprzedaży domu. O czymś więcej. O odkrywaniu własnego głosu, który latami był stłumiony. Na koniec zapytała, co byście napisały, gdybyście mogły powiedzieć jedną rzecz o sobie, która was nie słucha? Zapadła cisza. Potem pierwsza dłoń w górze. Potem druga. Potem wszystkie. Anna wyszła z sali z sercem pełnym czegoś nowego. Nie tylko spokoju. Sensu. Tego wieczoru zapisała w dzienniku. Moje korzenie nie były idealne, ale z nich wyrosłam. I mogę teraz być czyimś cieniem, który daje cień. Nie cień, który gasi.